Rozwój Grand Theft Auto sześć pod wewnętrzną kodową nazwą Projekt Americas rozpoczął się w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku, ale właściwie prace koncepcyjne i intensywne działania nad grą ruszyły dopiero we wrześniu dwa tysiące czternastego roku, ponieważ większość zespołów była zaangażowana w tworzenie Red Dead Redemption dwa.
Lecimy.
I oczywistym faktem jest, że Lucia i Jason to nie był pierwszy pomysł na postacie w produkcji.
Normalne. Okej. Czyżby miały wystąpić w G T A sześć postaci z G T A pięć?
Z różnych artykułów możemy dowiedzieć się, że Take-Two Interactive, czyli spółka macierzysta Rockstar Games, odrzuciła rzekomo pierwsze trzy wersje scenariusza do Grand Theft Auto sześć.
Okej.
Pierwsza propozycja rozwijana była do końca dwa tysiące szesnastego roku i była czymś ala detektywistycznym thrillerem skupionym wokół trzech protagonistów. Starego, nieprzekupnego policjanta z Vice City, który powoli wchodzi w świat przestępczości, aby chronić swojego uzależnionego od
Mhm. Brzmi jak Jason, co? Brzmi jak Jason.
narkotyków syna. Dodatkowo syn również miał być grywalną postacią i miał być narkomanem próbującym zerwać z nałogiem, a także mówi się o prawej ręce kolumbijskiego barona narkotykowego zarządzającego importem narkotyków i dążącego do stworzenia własnego imperium.
Stary Jason.
Stąd też po odrzuceniu pierwszej wersji nastąpił tak zwany reboot scenariusza, który miał wprowadzić mniej ponurą fabułę z dwoma protagonistami: policjantką, która byłaby córką zamordowanego policjanta z Vice City, a także przemytnikiem narkotyków, który charakter porównywano do Trevora z G T A pięć.
Mhm.
Ta wersja w studiu wydawała się być tą ostateczną, bo rozwijana była przez osiemnaście miesięcy. Trwały już te takie mocniejsze nad trzecią wersją, która była rozwijana tylko przez kilka miesięcy, a scenariusz przypominał ten drugi, tyle że w grze zamiast policjantki mieliśmy dostać Afroamerykanina, czyli byłego żołnierza, który wyszedł z więzienia i wpadł w przestępczy świat. Ta wersja natomiast została anulowana w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Czemu nie? Kurczę, muszę wam powiedzieć, dajcie znać w komentarzach, który, który scenariusz, jeżeli moglibyście wybrać, byście wybrali. Szczerze mówiąc, ten drugi spoko. Albo trzeci, drugi albo trzeci. Pierwszy jakoś też, też mi nie pasował. E, ale drugi troszeczkę mniej, trzeci. No i powiedzmy na trzecim miejscu ten, co potencjalnie dostaniemy.